Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj nagrywam filmik na zewnątrz. Pogoda ku temu sprzyja, chociaż temperatura już typowo nieletnia, a nawet jesienny wiatr. Dzisiaj chciałbym parę osobistych myśli przekazać w tym odcinku vlogowym. W pierwszej części podziękować bardzo wielu osobom, bardzo wielu osobom, wśród tych osób bardzo wielu księżom, którzy czasami jak mnie widzą, albo jak mnie nie widzą, to piszą, albo dzwonią. Myślę tutaj przede wszystkim o moich współbraciach i mówią: dzięki Daniel, modlę się za ciebie, nie z wszystkim się z tobą zgadzam, ale parę rzeczy mnie nurtuje, o których mówisz i mam podobne spostrzeżenia. Też już nie jeden raz to mówiłem, że ja ze sobą też się często nie zgadzam, że w zasadzie moje programy, moje filmiki traktuję trochę jak próbę polemiki, także z sobą samym, bo uważam, że zewnętrzne dzielenie się tym, co siedzi w naszej głowie, w naszym sercu, nawet jeżeli to są wątpliwości, ale dzielenie się w nurcie wiary jest czymś, co później otwiera nas jako wspólnotę na ostateczne pomysły Ducha Świętego. Mo- może to zabrzmiało zagmatwanie, ale trochę mi tego w ostatnim czasie w Kościele brakuje i ci, którzy mnie regularnie słuchają, to pewnie wiedzą, co mam na myśli. Trochę mam obawę, że wiele osób ma w sobie sporo lęku, sporo strachu przed werbalizowaniem tych spostrzeżeń wobec tego, co się dzieje dzisiaj w Kościele. I moje programy YouTube'owe trochę traktuję jak przestrzeń uzewnętrzniania tych różnych, często niepoukładanych, niepo, nieuczesanych myśli. I jeżeli z tym polemizujecie, jeżeli wyłapujecie moje błędy, które się zdarzają, no nawet w ostatnim filmiku zobaczyłem, że źle zmontowałem tłumaczenie kazania tej pani, która głosi herezję, bo takie stricte tłumaczenie pojawiło się w zasadzie dopiero po tych obrazach ze świątyni, w której ona pseudo naucza. Moi parafianie, którzy oglądają moje programy YouTube'owe, pewnie dostrzegają, że w zasadzie dziewięćdziesiąt procent tego, co produkuję w internecie, nigdy nie pojawia się na ambonie. Teraz może powiem coś bardzo też osobistego, ale pewien ksiądz biskup, który kiedyś był obecny na moim kazaniu pogrzebowym, to znaczy głosiłem homilię na pewnym pogrzebie, gdzie przewodniczył liturgii biskup. I później się dowiedziałem, że ten biskup miał trochę obawy, co Wachowiak powie.
Ponieważ słuchając tego, co czasami jest cytowane nawet w mediach, a co ja rzuciłem do przestrzeni wirtualnej czy medialnej, trochę miał obawy przed homilią, którą Wachowiak będzie głosił. Ale na szczęście komplementował to, w jaki sposób dzieliłem się Słowem Bożym na mszy świętej pogrzebowej. Bo trochę tak jest, że ja rozróżniam świat medialny, wirtualny od świata realnego. To, to nie oznacza, że jestem hipokrytą, że jestem innym człowiekiem, ale uważam, że o pewnych rzeczach nie wypada mówić na przykład w czasie mszy świętej. Że ambona służy przede wszystkim do głoszenia Słowa Bożego i do czasami przytulenia tych ludzi, którzy przychodzą na przenajświętszą ofiarę, a czasami nawet kopnięcia w kostki. Ale autorem tego, co się głosi na ambonie, ostatecznie nie może być ksiądz, tylko być współautorem tych myśli i inspiracji, których autorem jest Duch Święty. Mam nadzieję, że to dobrze rozumiecie. Dlatego powiedziałem parę chwil temu, że dziewięćdziesiąt pięć procent rzeczy, które produkuję w świecie wirtualnym czy medialnym, nie usłyszycie ode mnie w kościele, dlatego że uważam, że to nie jest na to przestrzeń. Dlatego, że ludzie przychodzący na mszę świętą no, nie mogą słuchać o własnych przemyśleniach duchownego, o jakichś niepotwierdzonych tezach, o jego wątpliwościach. Przychodzimy do kościoła, żeby wzrastać w wierze, wzrastać duchowo i przede wszystkim tym chcemy się karmić. Ksiądz nie może przysłaniać Pana Jezusa, także swoim lenistwem, nieprzygotowaniem. Ma przede wszystkim najpierw nakarmić się Słowem Bożym, a później tym Słowem Bożym karmić wiernych. Natomiast media, świat wirtualny, internetowy traktuje trochę jak drugi rodzaj ambony, jak pewną trybunę, gdzie właśnie częściej mówię językiem publicystycznym niż duszpasterskim. Ale zdaję sobie sprawę, że wielu katolików tego potrzebuje i widzę, że wielu to docenia, że w moim życiu duszpasterskim umiem rozróżnić świątynię, życie parafialne od życia publicystycznego. Nie mówię językiem publicystycznym na kazaniach, katechezach, rekolekcjach. Tam uwypuklam to działanie Słowa Bożego, które oczywiście jest aktualne wobec tego, co my przeżywamy, co się dzieje, ale wiele jest takich rzeczy, które aktualnie no właśnie przeżywamy, które nie są jeszcze tak ostatecznie rozpoznane, czy są Boże, czy bardziej pochodzą od złego ducha. I ja nigdy ambony Nie wykorzystuję do tego, że, żeby głosić to, co mi się wydaje. A świat wirtualny, świat medialny właśnie jest tą przestrzenią, gdzie trochę mogę jechać po bandzie, gdzie mogę czasami ugryźć albo ukąsić tych, którzy mają trochę inny polityczny pogląd, no na przykład na sprawę księdza Olszewskiego. Zdaję sobie sprawę z tego, że na mszy świętej mogą być obecne osoby, które widzą to trochę inaczej. I z tego powodu, że nas to różni jako katolików, ja mogę się pomodlić za księdza Olszewskiego, mogę pomodlić się za naszą ojczyznę, za rządzących i za nierządzących, ale tam o tej sprawie nie będę mówił tak, jak na przykład w jakimś programie internetowym. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Dlatego trochę z ubolewaniem słucham niektórych duchownych, którzy nie mają takiego rozróżnienia, jak ja wprowadziłem to rozróżnienie w moim życiu duszpasterskim i publicystycznym. Ja jestem ciągle tym samym człowiekiem, ale bardzo często nagrywając różne filmiki, czy udzielając wywiadów, dzielę się też moimi wątpliwościami i czasami jadę po barykadzie celowo, ponieważ dubito ergo sum, wątpię więc jestem. Kiedy prowadzę jakieś modlitwy, czy jakieś ceremonie, no nawet pogrzebowe, czy ślubne, czy chrzcielne, czy zwykłą mszę świętą niedzielną, to mam świadomość, że wśród uczestników są ludzie, którzy głosują na partię A, na partię B, są ludzie, którzy czytają gazetę A, gazetę B, są ludzie, którzy oglądają telewizję A, telewizję B. I to nie jest tak, że unikam drażliwych, kontrowersyjnych rzeczy, bo jestem pewien, że na moich kazaniach czy homiliach narażam się. Ale narażam się wtedy, kiedy Słowo Boże każe mi, jak Jeremiaszowi, Izajaszowi, głosić sprawy niewygodne dla sumienia, kiedy czasami trzeba ruszyć nasze sumienia, bo obgadujemy, bo plotkujemy, bo jesteśmy nieszczerzy, bo, bo uwypuklamy nasze ego, a nie dążymy do pokory. No i wtedy się narażam swoim słuchaczom, chociaż często powtarzam, że jestem pierwszym słuchaczem swoich kazań. Natomiast w tym świecie publicystycznym, no bywa, że poruszam takie wątki i tematy, do których do końca sam nie mam przemyślanych stwierdzeń, ale jestem poszukujący. To znaczy, no na przykład, kiedy wypowiadam się o synodzie w Kościele.
O tych tematach nie mówię na mszy świętej. Wtedy modlę się za papieża, za Kościół, za synod. I często ta intencja jest sformułowana jako dział, o, o działanie Ducha Świętego w Kościele, żeby Kościół głosił Pana Jezusa. I nic więcej nie dodaję. Ale kiedy włączysz mój program na YouTubie, no to mój rozum uaktywnia się i zadaje pytania trudne, bo wiele rzeczy mnie boli, z pewnymi rzeczami nie mogę się zgodzić, no ale na mszy świętej tego nie robię, dlatego że być może tam jest obecny ktoś, kto nie widzi żadnych zagrożeń w synodzie. I jest ktoś, kto widzi te zagrożenia w synodzie. No więc nie chcę dzielić się swoimi refleksjami, tylko robię to na przykład na filmikach YouTube'owych. No, nie jest tak, że się tłumaczę, to nie o to chodzi. Mam nadzieję, że, że rozumiecie, co wam dzisiaj chcę przekazać. A tak ogólnie z życia duszpasterskiego, no czasami jest łatwo, czasami trudno, czasami są jakieś wzloty duchowe, czasami jakieś doliny. Też jestem człowiekiem. Natomiast zdaję sobie sprawę, że w obecnej sytuacji Kościoła katolickiego w Polsce najważniejszą grupą duszpasterską, wydaje mi się w każdej parafii, w każdej parafii jest msza święta niedzielna. Msza święta niedzielna. Nie ma większej grupy parafialnej. I tak naprawdę wszystko to, co dzieje się poza mszą niedzielną, jest wtórną. To powinno prowadzić do dobrego przeżycia mszy niedzielnej, która ma rozpoczynać tydzień i w zasadzie go kończyć. To znaczy człowiek, który korzysta z tej najważniejszej grupy parafialnej w parafii, czyli z mszy niedzielnej, powinien wyjść z liturgii także z refleksją nad Słowem Bożym, które Kościół nam w dany dzień pański dał. Dlatego tak bardzo mi zależy, żeby niedziela w mojej parafii była przeżywana w taki sposób, że ja chcę godnie sprawować Przenajświętszą Ofiarę, chcę dać przemyślane Słowo Boże. Nie zawsze to jest łatwe, bo część osób mówi: dziękuję księdzu za to kazanie, za tę homilię. Myśleliśmy o tym idąc do domu z rodziną, gadaliśmy o tym przy śniadaniu, przy obiedzie. Bogu dzięki. Ale wierzcie mi, że czasami będąc proboszczem w czterotysięcznej parafii, będąc samemu duszpasterzem w takiej parafii, no nie jest to łatwe, biorąc pod uwagę również słabą kondycję danego dnia, nie tyle psychiczną, co fizyczną, jakieś choróbska wychodzą, o, jakieś ptaszątko biega nad tym dachem, <laughs> dlatego mnie rozproszyło. Czasami denerwuję się na siebie, że na moim profilu YouTube'owym trochę jest mniej języka duszpasterskiego niż tego publicystycznego. Ale póki co widzę, że większość z was no, bardziej potrzebuje tej eklezjalnej publicystyki niż tego języka duszpasterskiego, czyli tych kazań czy homilii, ale spróbuję to kiedyś jakoś wyważyć czy wyrównać, bo tego, co mówię w kościele czy na mszach świętych, jest naprawdę sporo i to są rzeczy nawet ważniejsze niż ta publicystyka. A na koniec, jeżeli jeszcze dotrwaliście do końca tego filmiku, to, co pisze o mnie A I, tak to nie jest pierwsza osoba, która mi taką treść przysyła. Wczoraj pod jednym z filmików zauważyłem taki komentarz, ale tak jak powiedziałem, już wcześniej się dowiedziałem, co A I o mnie myśli, a celowo to chcę przytoczyć, ponieważ, no może zacznę czytać. Ksiądz Daniel Wachowiak to duchowny, który wzbudza mieszane emocje, zarówno wśród wiernych, jak i opinii publicznej. Jego styl bycia i nauczania charakteryzuje się otwartością oraz stanowczością w kwestiach moralnych i społecznych. Jest znany z aktywności w mediach społecznościowych, gdzie często komentuje aktualne wydarzenia, nie bojąc się poruszać kontrowersyjnych tematów, jak na przykład kryzysy w kościele czy kwestie polityczne. W swoich kazaniach stawia na autentyczność i bezkom-, bezkompromisowość, co zyskało mu zarówno oddanych zwolenników, jak i krytyków. To prawda. Jak napisałem parę dni temu na portalu X, że ksiądz arcybiskup Gądecki przechodzi powoli na emeryturę i ciekawe, kto będzie moim następnym szefem, to trochę takich komentarzy było w stylu, nawet dostałem takie prywatne wiadomości. No to może ksiądz będzie szefem dla siebie samego. No ostatecznie szefem jest dla mnie Pan Jezus, ale odpisałem jednemu z tych komentujących: ze spokojem, ze spokojem, to nie jest tak, że mam tylko zwolenników, są tacy, którzy nie potrafią mnie strawić. Naprawdę się ktoś dziwi? No naprawdę się dziwię, że można się dziwić. No tak to jest. Wydaje mi się, że jak się szuka prawdy, to się nie szuka zwolenników czy wrogów, tylko się głosi prawdę, a ci zwolennicy czy nieprzyjaciele się pojawiają. Chociaż wczoraj na mszy świętej, o właśnie, trochę języka duszpasterskiego, jak dotrwaliście, to trochę będzie jeszcze przed błogosławieństwem ostatecznym. Wczoraj była Ewangelia o tym, jak należy się modlić, że, że, że trzeba być wiernym na swojej modlitwie. I ta wierność jest wysłuchiwana przez Pana Boga. I tam między innymi Pan Jezus mówi, bo jak przychodzi do ciebie przyjaciel i prosi o chleb, to nie dasz mu kamienia. A z wewnątrz dochodzi głos, no właśnie, a z kolei w psalmie śpiewaliśmy Magnifikat Matki Bożej, gdzie pada takie stwierdzenie: i wyzwól mnie od moich nieprzyjaciół i wrogów. I na przykład wczoraj na mszy świętej, na homilii mówiłem, że oczywiście pewnie mamy swoich przyjaciół czy wrogów zewnętrznych, ale chciałbym, żebyśmy pomyśleli o tym, czy my jesteśmy dla siebie przyjaciółmi. Bo ten głos, który dobywa się z wnętrza, o tym mówi Ewangelia. Co prawda ten człowiek z wnętrza domu mówi do przyjaciela, który stoi na zewnątrz, ale co mówi twoje wnętrze do ciebie samego? Potrafisz siebie kochać miłością Bożą?
Czy mamy miłość własną, która czasami jest zbyt wygórowana, bo mamy takie o sobie mniemanie, o, e, gdyby wszyscy byli tacy jak ja, to, to ten świat byłby lepszy. Albo mamy zaniżone poczucie własnej wartości. Czy jesteś dla siebie przyjacielem? Bo Bóg chce zniszczyć wroga, ale przede wszystkim tego wewnętrznego. Jeżeli przyjaciel ciebie prosi o chleb, to nie dawaj mu kamieni. Czym się karmisz? Trucizną czy pokarmem Bożym? Bo jeżeli zniszczysz wroga w sobie, to nawet jeżeli masz realnych nieprzyjaciół i wrogów, będziesz umiał im błogosławić i oni nie będą swoim zachowaniem powodować, że będziesz nieszczęśliwy. To tak w skrócie, o tym mówiłem wczorajsze kazanie. Wachowiak wielokrotnie podkreślał konieczność zachowania wierności wobec tradycji Kościoła. No tak. I nawoływał do głębszej refleksji nad stanem duchownym współczesnych katoliku, katolików. Występował także przeciwko laicyzacji i krytykował negatywne tendencje społeczne, jak obojętność religijną młodego pokolenia. No, krytykuję, a jednocześnie się zastanawiam, jak im pomóc. Wczoraj na przykład miałem spotkanie z siódmymi i ósmymi klasami i się mocno zastanawiałem. Wydaje mi się, że łapię z nimi jakiś wspólny język, co zresztą kilku rodziców po spotkaniu przed tygodniem, przed bierzmowaniem, które było w niedzielę w mojej parafii, powiedział, ale ma fajny ksiądz kontakt z młodymi. Nie wiem, co myślą młodzi na ten temat, ale tak rodzice powiedzieli. Jest proboszczem w Koziegłowach pod Poznaniem, gdzie wielu parafian ceni jego kazania, o proszę, które są zapamiętywane jako poruszające i pełne treści. A tego wcześniej nie słyszałem, proszę. Jego zaangażowanie i nieustraszoność w obronie zasad Kościoła, nawet w trudnych i skomplikowanych czasach, z pewnością czynią go dobrym kapłanem w oczach wielu wiernych. Dobry jest tylko Bóg. Ja nie jestem dobry. Jednak jego otwartość na publiczne debaty i czasem ostrą retorykę mogą być postrzegane jako kontrowersyjne, zwłaszcza przez osoby o innych poglądach politycznych czy społecznych. No w zasadzie chyba się zgodzę z panem czy panią A I, czy nie wiem jakich zaimków używa. Tak czy owak, ostatecznie do świętości mi wiele brakuje. Dziękuję też za modlitwy w mojej intencji i dziękuję też dobroczyńcom za różne ofiary także na rzecz mojej parafii. Naprawdę wielkie, wielkie dzięki. Nigdy nie, nie nawoływałem o jakieś subskrybowanie mojego kanału, lajkowanie, ale dziękuję za tych, którzy mają tę wrażliwość, bo wiedzą, jak algorytmy YouTube'owe działają. Mam sobie wiele do zarzuco-, za-, zarzucenia, ale codziennie modlę się, żebym nie kochał się miłością własną, ani nad, ani pod tym poziomem miłości, którą wobec siebie i przez to wobec innych powinienem mieć. Niech Pan Bóg was błogosławi. Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.